Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unpackingu z różowymi nożyczkami. Tak, dzisiaj unpacking bardzo... <laughs> Nie śmiej się. Dzisiaj unpacking bardzo nietypowej gry. Takiej jeszcze nie było, obiecuję Wam. A mianowicie Monopoly Imperium. Cóż, to ciągle mieści się, prawda, w kategorii gry. Aczkolwiek nie gry komputerowe, nie gry wideo. Tym razem gra <laughs> planszowa. I powiem Wam, że ja razem z moim narzeczonym jesteśmy dosyć dużymi miłośnikami Monopoly, dlatego właśnie w tym roku na święta postanowiliśmy sobie zrobić taki wspólny prezent i kupić ten najnowszy Monopoly Imperium. On jest troszeczkę inny właśnie od takiego klasycznego Monopoly, dlatego no, postanowiliśmy właśnie sobie taki prezent sprawić. Różowe nożyczki będą mogły przeciąć <laughs> taką nietypową folię. Znaczy folia może jest typowa, ale wiecie, rozpakować nietypową rzecz. O, dobra. Zdejmę od razu folię, potem sobie obejrzymy, żeby po prostu, tak, mgiełka i miseczki tutaj oczywiście kocie. No, żeby się nam nie odbijało, prawda? Okej, mgiełka wyszła, nie jest zainteresowana. Jej, strasznie się cieszę z tego Monopoly właśnie. Gra, w której handlujesz wartością przedsiębiorstw. Zostań właścicielem największych marek na świecie. Tak, było wiek plus 8, 2 do 4 graczy. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie Monopoly Imperium kupujemy, różni się tym, że kupujemy właśnie takie znane marki typu Xbox, Coca-Cola, McDonald's, Samsung, Intel, Spotify, Nestle, EA i tak dalej. I właśnie chodzi chyba generalnie o to, jeszcze dokładnie nie czytałam zasad, więc nie jestem pewna, ale mamy jakby taką wieżę. Są takie 4 wieże, dlatego jest do 4 graczy. I teraz się właśnie światło odbija, ale mam nadzieję, że widać. No i chodzi, chyba wygrywa gracz, który pierwszy zapełni wieżę właśnie tymi różnymi billboardami. Tak, wybierz swój pionek, rzucaj kostkami i kupuj marki, dodaj nowe marki do wieży swojego imperium, kupuj, wymieniaj i przejmuj marki dzięki kartom imperium. Kto pierwszy zapełni swoją wieżę, wygrywa. Zawartość gry. Plansza do gry, 4 wieże, 6 pionków, 30 billboardów, 6 szyldów biurowych, 14 kart szansa, 14 kart imperium, plik banknotów, 2 kostki do gry oraz zasady gry. Tak, Hasbro Gaming. I to otwieramy, jej! Tutaj są takie ładne okienka, przez które widać takie piękne złote pionki. Zaraz sobie poglądamy. Jeden pokochałam szczególnie. A to zaraz się na pewno zorientujecie, który. To jest taką folią podklejone. Mam nadzieję, że to się mi nigdy nie przedziurawi. Ale nie szkodzi, bo tu jest jeszcze takie zabezpieczenie takim plastikiem. I tutaj mamy pionki. Myślę, że możemy zacząć od oglądania pionków. O, jak ładnie. O, przepraszam, siostra dzwoni. Okej, jestem z powrotem. Możemy przejść do oglądania pionków. Przy okazji już przecięłam sobie tutaj te taśmy. I są bardzo właśnie ładne pionki, specjalnie do tej edycji. Ja właśnie chciałabym wam je pokazać. Bo nie chcę tutaj Za bardzo ten. Mamy kostki czarne z takimi złotymi tymi. W ogóle moje tak średnio udane śnieżynki na paznokciach możecie oglądać. I właśnie na jednej z tych kostek zamiast jedynki, której nikt nie lubi wyrzucać, jest jakiś taki znaczek i właśnie to jest chyba coś, że można jakoś wymieniać te billboardy. Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to są kostki. I chciałam wam pokazać te śliczne pionki. Tylko ojejku. Siedzą dobrze. Mamy tak frytki z McDonalda. Bardzo ładne metalowe takie złote pionki. Bardzo ładnie wykonane. Tak dosyć dokładnie podobają mi się. Także mamy frytki z McDonalda. Mamy jakiś samochód. Nie chcę się ośmieszyć, bo nie znam się na samochodach. Ducati? Nie, Ducati to są motory. Nie wiem. <laughs> Nie będę mówić, bo nie znam się na to. Przykro mi. Mamy taki klaps filmowy z Paramount. Dokładnie stoi. To jest właśnie chyba Ducati, tak mi się wydaje. Motocykl. A frytki też całkiem fajnie, stabilnie stoją. Butelka z Coca-Coli. Taka, bardzo ładna. I mój ulubiony na koniec zostawiłam specjalnie. Po prostu najlepszy pionek, jaki mogli dać. To jest taki malutki złoty padzik od Xboxa. Strasznie mi się podoba, naprawdę. O, nawet ma klapkę, znaczy, no, to miejsce na baterię, jak pad bezprzewodowe z napisem Xbox. Jakie kunia. Jejku, jest naprawdę śliczny i jest naprawdę bardzo fajnie wykonany. Co prawda nie ma literek już na tych malutkich tych, ale takie gałeczki malutkie ma. Zobaczcie, jakie to jest śliczne. Strasznie mi się podoba ten pionek, naprawdę. Także jeszcze taki może rzut oka na pionki. Tak wyglądają. Cicia. Dobra. <laughs> Sorry za mojego kochanego kotka. Także mamy 6 pięknych pionków. Naprawdę bardzo podobają mi się pionki w tej edycji. Dobra, co my tu mamy dalej? Mamy planszę. Jej, jaka świeżutka. O, przepraszam, Białka. <laughs> Białka teraz nie będzie lubiła Monopoly. Plansza wygląda tak, jeszcze się tak trochę sztywno zachowuje. Jest dopiero pierwszy raz otwarta. Widzę, że ona ma tutaj miejsca na te wieże tak zwane. No i mamy tak, oczywiście pole startu i właśnie tak jak mówiłam, zamiast tam różnych miast czy innych rzeczy możemy kupować różne marki. Może sobie zrobimy taki mały przejazd. Tędy. Podatek od wieży rywala, Transformersy, więzienie jak zwykle, EA, Hasbro i tak dalej, Yahoo.
Bezpłatny parking. Tak, Paramount, eBay, pytajniki, jakieś specjalne pole. McDonald's, Ducati, idź do więzienia, nielubiane pole przez wszystkich. Intel, Xboxy, wodociągi. Wodociągi muszą być oczywiście. Samsungi, podatek od wieży rywala. Są wodociągi, ale chyba nie jest elektrownia tam u góry, jest tam gdzie zawsze. I Coca-Cola, najdroższa. Tak? Chyba tak. Najdroższe pole, Coca-Cola. No i tu mamy miejsce na te karty szansy i te drugie karty. Zapomniałem, jak się nazywają. Okej. Zasady gry. Tak. W końcu dostałam porządną instrukcję do gry. <laughs> Jej! Tak. Mamy przygotowanie. O, halo? <laughs> Sprawdź, co nowego jest w grze Monopoly Imperium. Jak wygrać? Gramy. O, tu jest to chytra zamiana, tak się nazywa. To na kostce. 4 pola na planszy, opis pól na planszy. Tak, mgiełka już zajęła Monopoly. Dzisiaj z dwoma kotami na pewno będzie nam się bardzo fajnie grało w grę planszową, <laughs> ale jakoś sobie dajemy radę. W ogóle mamy taką tradycję, że zawsze w święta gramy w Monopoly. I właśnie tym razem będziemy grać w ten nowy. No i mamy różne marki. Jej, marki są nawet opisane. Tak, takie lokowanie produktów mamy. Czym jest konkretna marka, także możemy je poznać. O! I są, które są pionki. Właśnie Paramount Pictures to światowy producent i dystrybutor rozrywki filmowej. Chevrolet właśnie. Już się nie będę dłużej ośmieszać. Każdego dnia stawia na kreatywność, pełne pasji, duch marki sprawia, że bla bla bla. Dalej mamy Ducati właśnie. Potem frytki z McDonalda. No i Xboxa oraz butelkę Coca-Coli. No i to koniec instrukcji. Sobie tutaj odłożę ładnie. Oczywiście mamy pieniądze. Rozpakowywać pieniądze? Nie, nie będę rozpakowywać pieniądze. Są takie fajne, potem się zrobią takie <laughs> roztantegowane. Tak, mamy pieniądze, tak jak zawsze. Banknoty z Monopoly. Takie mało kolorowe mi się wydają. <laughs> Lubię, jak są kolorowe pieniądze. Dobra. Mamy, bo może rozpakuję, bo i tak muszę je rozpakować, więc... Najwyżej się skróci ten czas, kiedy ja to otwieram. Się zrobi takie cięcia, które zawsze mówię, że zrobię, a potem jakoś tak wychodzi, że mi się wydaje, że nie ma potrzeby ich robić. O. Okej. Okay. Otwieram bardzo duży plik banknotów. <laughs> Tak, mamy Monopoly pieniądze. 50, setki i 500.
Dlatego jest tak mało kolorów. Są tylko trzy te. <laughs> Zawsze było więcej. Okay, ale mamy pełen plik Monopoly pieniędzy. No i mamy też tutaj taką ładną folię z tym złotym paskiem, który teoretycznie pomaga nam otwierać to. Tu trzeba znaleźć jego koniec. O, jest koniec. O, i tutaj mamy karty. Tak, może zostać bliżej mgiełki, będziecie mieć fajniejsze tło. <laughs> Tak. Dobra. Ślicznie wygląda. O, znalazłam folię, jestem taka słodka. Dobra. Mamy karty te szansy i karty Imperium właśnie, karty Imperium. Nie pokazuj tej karty pozostałym graczom. Ups, za późno. Są bardzo ładnie zrobione, muszę wam powiedzieć. Jest ich co prawda tylko 15, ale każda ma inną grafikę. Bardzo ładnie to wygląda. Chyba każda ma inną. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bardzo ładnie są wykonane. Tak bardzo ładnie wyglądają po prostu z tymi grafikami. W ogóle bardzo mi się podoba wykonanie tych kart. No i karty szans też tak wam pokażę. Również bardzo ładne. I podoba mi się jakość wykonania tego produktu. No i tak, dobra. Już prawie kończymy. Mamy woreczek z tymi wieżami. O! Który sobie tutaj rozetniemy ładnie. Różowe nożyczki mi w tym pomogą. Okej. Dobra. Tak, mamy 4 wieże i umieszczamy je tutaj <clears throat> o, w ten sposób tymi wypustkami. Więc w efekcie końcowym będzie to wyglądało tak. Oczywiście jeśli gramy w 4 osoby, jeśli nie to będzie wież mniej. No. Tak. Pięknie, wieże na miejscu. No i już ostatni malutki woreczek. Ja chyba tutaj sobie go wymienię potem na woreczek strunowy, żeby mi się nie pogubiły te billboardy. To są właśnie te billboardy różnych marek, czy też właśnie tu wodociągi, które układamy na miejscach tych. Teraz akurat nie mogę znaleźć jakiegoś konkretnego. Tutaj przed kupnem mamy na przykład Coca-Cola. Gdzie jest Coca-Cola? Tutaj. Tak. I właśnie one są w różnych kolorach, jak widzicie. Chyba jakoś te same kolory dają jakieś plusy, posiadanie na wieży tych samych kolorów. Także generalnie to nie jest wydrukowane, tylko są naklejki. I powiem wam, że nie wszystkie są tak super ładnie równo naklejone. Także billboardy same w sobie mogły być moim zdaniem ładniej zrobione. Ale ogólnie gra prezentuje się bardzo ładnie.
No, dobra, <laughs> myślę, że wystarczy nam tego obracania. Mam nadzieję, że są wszystkie, później policzę. No i oczywiście mamy bardzo, prawie bardzo fajnie wykonane pudełko, gdzie możemy te wszystkie rzeczy sobie ładnie posegregować i umieścić. No i to by było już wszystko. Tak, tam na pewno już nic nie ma, więc nie będę tego otwierać. Ja zwykle tam pod spodem sobie instrukcję trzymam. Albo jakieś stare kartki z napisami, kto wygrał. W każdym razie to było już wszystko. Jeszcze mój ulubiony pionek na koniec. I mam nadzieję, że podobał się ten filmik, że przyjemnie się go oglądało. I oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych. Możecie się pochwalić, co Wy dostaliście na święta. Albo co sobie sami sprezentowaliście. <laughs> Także to by było wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa. O, tu jeszcze jeden billboardzik został. Przykleił się.